Witajcie! W ramach obchodów Dni Sochaczewa Muzeum Ziemi Sochaczewskiej Pola Bitwy nad Bzurą pragnie zaprowadzić Was wirtualnie w najciekawsze zakątki naszego miasta. Jednym z najciekawszych zabytków, niewątpliwie pamiątką po średniowiecznej świetności naszego miasta, jest Zamek Książąt Mazowieckich, a tak naprawdę ruiny tegoż zamku. Zamku o bardzo bogatej historii i o wielowiekowej tradycji. Pierwsze fortyfikacje obronne na terenie dzisiejszego wzgórza zamkowego powstały prawdopodobnie w wieku XIII. Na pewno do istniejącego grodu, który posiadał umocnienia drewniano-ziemne, rękę przyłożył Konrad Mazowiecki, jeden z księciów piastowskich. Jednakże nie jesteśmy w stanie z całą pewnością stwierdzić, czy istniejąca wtedy zabudowa grodowa, której celem było m.in. strzeżenie brodu ze względu na strategiczne położenie w regionie, jesteśmy w stanie stwierdzić, czy faktycznie wszystko to było dziełem właśnie księcia Konrada. Z całą pewnością jednak wiemy, że ta pierwsza budowla obronna, ta budowla XIII-wieczna, została zniszczona w wyniku najazdu litewsko-ruskiego w roku 1286. Ten pierwszy gród dzisiaj nie ocalał. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób niestety dociec, jak wyglądało tamte umocnienia. Natomiast z całą pewnością możemy stwierdzić, że w późniejszych okresach także zdawano sobie sprawę z obronnych walorów tego polodowcowego wzgórza, stąd starania książąt mazowieckich w wieku XIV. Znany nam z historii zamek, czyli budowla ceglana na fundamencie kamiennym, powstała dzięki staraniom Siemowitów, czyli książąt mazowieckich. Prawdopodobnie właśnie za czasów Siemowita III w połowie wieku XIV rozpoczęto pracę nad warownią obronną, któraż to była bardzo istotnym elementem całego systemu obronnego książąt mazowieckich. Trzeba jednak podkreślić, że zamek ten, chociaż istotny, miał sporo wad. Najważniejszą wadą, poza tym, że był on mały, co jest faktycznie istotną kwestią, jest to, że zamek wybudowano na bardzo grząskim terenie. W związku z tym jednym z podstawowych problemów było osuwanie się ziemi spod zamku. Zamek po prostu był na bardzo niestabilnym gruncie.
Zamek w wieku XIV-XV był niewielką budowlą, którą zamieszkiwało prawdopodobnie jako załoga od 12 do 15 mieszczan, rycerzy, grodzian, pełniących różne funkcje w zamku. Był to oczywiście kasztelan, był także oczywiście obsługa grodu, czyli członkowie zamku, służba grodowa zobowiązana do ochrony, był klucznik, był woziwoda. Tutaj jednym z takich większych problemów, jakim właśnie zamek sochaczewski się borykał, był brak studni. W związku z tym wodę należało sprowadzać z Bzury. Same mury były wysokie, prawdopodobnie około 5 metrów. Wieże wznosiły się ponad mury i miały także dobudowę drewnianą. Fakt, że zamek był niewielki, wymuszał uczynienie większości budowli gospodarczych na sochaczewskim podgrodziu. Samo sochaczewskie podgrodzie jest nam dzisiaj w znacznej mierze nieznane. Mamy świadomość, że były tam m.in. stajnie, że prawdopodobnie była fosa, że były zabudowania gospodarcze pełniące funkcje służebne względem zamku. Niemniej jednak więcej o podgrodziu i o badaniach archeologicznych opowiemy w kolejnym filmie. Zamek Książąt Mazowieckich był poddawany w wieku XV i XVI przebudowom, modernizacji i w dalszym ciągu był istotnym elementem obronnym, chociaż wiek XVI, jak wiemy, na tych terenach nie był związany specjalnie z okresem niepokojów, a wręcz przeciwnie, ładem i stabilnością. Zamek jednak popadał stopniowo w ruinę ze względu m.in. na braki finansowe, na braki właśnie zagrożenia, ale także na bardzo trudne warunki związane z notorycznym obsuwaniem się elementów wzgórza. Dopiero na początku wieku XVII Zygmunt III Waza podjął się ambitnej próby modernizacji, a tak naprawdę gruntownego przebudowania istniejących zabudowań i dzisiejsze ruiny w znacznej mierze są właśnie reminiscencją, wspomnieniem tych XVII-wiecznych działań starosty Radziejowskiego. Planujący przebudowę zamku król Zygmunt III Waza wymarzył sobie, że zamek przestanie mieć funkcje obronne. Zresztą, jak wiemy, w tym okresie faktycznie ryzyko na tych ziemiach było bardzo niewielkie, a w zamian będzie miał własną rezydencję mieszkalną. Było to prawdopodobnie związane z potrzebami wyjazdów z Warszawy, gdzie była przecież za jego czasów nowa stolica kraju, w regiony Wielkopolski, a więc Sochaczew był wygodnym miejscem postojowym na szlaku.
Co roku król asygnował bardzo ogromne sumy na przebudowę zamku, bowiem aż 1000 florenów w złocie, czyli na dzisiejsze około 3,5 kg złota rocznie. W efekcie zamek całkowicie zmienił swoje oblicze. Z budowli robionej na planie trapezu, który posiadał 4 boki, teraz okazało się, że budowla ma już 3. Zniknęło od strony północnej elementy muru. Bardzo dużo wysiłku włożono przede wszystkim na umocnienie wałów, fundamentów, tak żeby uchronić zamek przed dalszym niszczeniem poprzez osuwanie się ziemi. Sam zamek był budowany już w stylu wczesnobarokowym i faktycznie miał funkcję rezydencji, a my aktualnie znajdujemy się na stronie zachodniej, o której, jak wspominałem, miałem opowiedzieć więcej w XVII wieku, ponieważ właśnie tutaj w XVII wieku były te reprezentacyjne komnaty, jadalnie, skarbczyk, bowiem należy pamiętać, że każdy dobry zamek musiał posiadać m.in. skarbiec na srebro oraz oczywiście więzienie. Elementem reprezentacyjnym zamku, jak wiemy z inwentarzy, były piece. Piece gliniane w kolorze zielonym, czyli były to konstrukcje szkliwione, bardzo drogie, miały funkcję ogrzewania. A ogrzewanie było szczególnie istotne ze względu na reprezentacyjny charakter zamku, a tym elementem najbardziej reprezentacyjnym były okna. Okna bowiem, jak możemy zobaczyć, bardzo wielkie, wpuszczały dzięki temu bardzo dużo światła, a co jest szczególnie istotne, na zamku znajdowały się okna z ramami ołowianymi. Szkło i ołów były bardzo drogimi surowcami i na niewielu zamkach, tylko na zamkach najbogatszych władców, najbogatszych możnowładców, tego typu zbytki mogły się znajdować. Jak każdy władca, Zygmunt III oraz jego następcy z dynastii Wazów potrzebował miejsce reprezentacyjne, miejsce, gdzie mógł jadać w otoczeniu swoich dworzan, w otoczeniu swojej świty, przyjmować też audiencje i faktycznie także na zamku Sochaczewskim znajdowała się jadalnia i była to jadalnia, która charakteryzowała się przede wszystkim dużą ilością wspomnianych przeze mnie okien. Miała być to sala doświetlona, miała być to sala, która świadczyła o bogactwie władcy. Jak na ironię losu, zamek budowany na czasy pokoju jako konstrukcja reprezentatywna, nie przygotowywana tak defensywnie jak swoja poprzedniczka, niestety wkrótce stanęła w ogniu wywołanym napadem szwedzkim, czyli słynnym potopem z północy z lat 1655-1660.
Wtedy to zamek został zajęty przez Szwedów i w znacznej mierze spalony, zniszczony i tak naprawdę rozpoczyna się już schyłkowa faza naszego zamku, który chociaż był jeszcze modernizowany, próbowano go przebudowywać, próbowano go naprawiać, tak naprawdę do XVIII wieku, a w zasadzie do końca wieku XVIII był niestety coraz bardziej ruiną. Pewne próby przebudowy z czasów starosty Waligórskiego pod koniec XVIII wieku, który zamarzył sobie odbudowanie zamku i uczynienie z tego miejsca kancelaryjnego, administracyjnego, spełzły na panewce w wyniku insurekcji kościuszkowskiej, kiedy to zamek został ponownie zniszczony, a ruiny przez cały XIX wiek były smutnym świadectwem minionej chwały. W wieku XIX ruiny zamku były już tylko elementem krajobrazu wciąż budującego się miasta, które podlegało zmianom. Pojawiła się industrializacja, fabryki, a później kolej, a zamek niepokojony przez nikogo był świadomym, wielkim świadectwem pewnej chwały. Dopiero w XX wieku, w wyniku I i II wojny światowej, zamek w pewien sposób został odnotowany na mapach, przede wszystkim jako wygodny punkt wojskowy. Pewnym cudem można nazwać fakt, że zamek w formie ruin, ale ruin jednak zauważalnych, przetrwał burzliwą pierwszą oraz drugą wojnę światową, w przeciwieństwie do wielu budynków samego miasta, które w wyniku działań pierwszowojennych były zniszczone nawet w 90%. W okresie międzywojennym rozpoczęły się pierwsze badania archeologiczne mające na celu odkrycie początków rzeczonego zamku, a badania były prowadzone tak naprawdę do jeszcze XXI wieku, kiedy to podjęto decyzję o naprawie, a przede wszystkim w pewnej formie rewitalizacji ruin, żeby w takiej formie możliwie niezakłóconej zatrzymać je dla potomności. Dziś Zamek Książąt Mazowieckich jest istotną atrakcją naszego regionu i wizytówką Sochaczewa. Zapraszamy więc wszystkich serdecznie na przejście się wzdłuż zamku, obejrzenie minionej chwały. Dziękuję.